Gotowy na międzynarodową ekspansję? Bądź uczestnikiem wyjątkowego wydarzenia, jedynego takiego w Polsce. Spójrz w przyszłość i stań się częścią światowego biznesu. PAIH Forum Biznesu 2023. Przełomowe spotkanie sektora małych i średnich firm. Polscy i zagraniczni eksperci ze świata biznesu, dyplomacji i nauki. Przedstawiciele regionów i instytucji rozwoju. Podczas dwudniowego forum otrzymasz wsparcie Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu. Zdobędziesz praktyczną wiedzę o interesujących Cię rynkach i kontakty biznesowe. Pasjonujące wykłady, konsultacje, ponad 70 warsztatów branżowych i paneli poświęconych prezentacji rynków zagranicznych. Wejdź i zarejestruj się bezpłatnie na paihforumbiznesu.gov.pl. Do zobaczenia 4-5 października. PGE Narodowy w Warszawie. PAIH Forum Biznesu. Tu zaczyna się eksport.